Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem ProsiakPL. No i dzisiaj chciałbym Wam pokazać taki poradnik, właśnie co się dzieje, jeśli na przykład właśnie gra ClassicMT2 nie chce Wam się odpalić. Poczekamy sobie tutaj chwilkę, zanim to się włączy. Dobra, włączyło się. Klikamy uruchom. No i prawda, nic się nie dzieje. To robimy tak przez kilka razy. Prawda, nic się nie dzieje cały czas. Nie wiadomo, ile razy byśmy to robili, nie dzieje się. No i więc tak, otwieramy menedżer zadań. Na Windowsie 10 tak wygląda właśnie menedżer zadań. Otwieramy. No i tutaj właśnie powinno być takie aplikacje. Klikamy w szczegóły. Powinny być takie aplikacje conhost.exe. Tak, wszystkie. Powinny być 4. Po prostu klikamy zakończ proces. To nie znaczy, że wam jakiś będzie komputer lamiło, że po prostu będzie się wam zacinał, po prostu zakończycie procesy. I tu już akurat nic. Wiem, mam śmieci na komputerze, nie musicie tego czytać. I możemy już spokojnie odpalić. Akurat nie będę odpalał, bo pewnie z nagrywaniem nie będzie mi za dobrze chodziło. Odpalamy, działa nam, tak więc myślę, że wam pomogłem. Subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę. No i na razie. A, jeszcze zapomniałem dodać, że nazywam się w Metinie, tak jak, znaczy w ClassicMT2, nazywam się ProsiakPL, także wiecie, no, zapraszajcie mnie. No, tak więc na razie i cześć.